A witam, koleżanki. Zaraz się zacznie.
Witajcie z tej strony Laska Gaming, a to jest Niedzielna Ambona, czyli jeden dzień w tygodniu, w którym mogę pogadać na tematy związane, no ogólnie, kiedyś było to z grami, branżą gier komputerowych, ale troszeczkę rozszerzam moje rozważania, ponieważ wy tego chcecie, ponieważ wy zadajecie takie pytania i wy chcecie, żebym rozszerzył jakby spektrum działań jakby tego programu, tak więc będziemy tutaj rozmawiać też o innych sprawach, ale tylko w tym tygodniu, reszta to będą gry komputerowe. W dzisiejszej Ambonie miała być niby Ambona Plus, ale stwierdziłem, że po co mamy robić dodatkowy twór. Zapytaliście się mnie o najlepsze albumy black metalowe, więc wziąłem około black metalowe, to nie będzie czysty black metal, bo z różnymi wpływami, albo tylko jakiś gatunek z wpływem black metalowym i wybrałem top 5. Było bardzo ciężko, myślałem nad tym naprawdę miesiąc, to była jakaś paranoja, żeby wybrać z 5 najlepszych, no, ale udało mi się zebrać top 5, tak więc jeżeli nie lubisz black metalu, to kliknij w adnotację, gdzieś tutaj powinna być adnotacja, włącz sobie adnotację, kliknij, a to przeniesie cię na koniec tego materiału, gdzie odpowiem na jedno, dwa pytania, które zadaliście i powiem coś jeszcze na temat pracy kanału. Tak więc zapraszam do top 5 najlepszych około black metalowych albumów 2014 roku. Na miejscu piątym, tutaj będę wykorzystywał też fragmenty tych płyt, ale w ramach cytatu raczej mogę, więc to nie powinno być problemu. Na miejscu piątym Mysticum Planet Satan. Jest to powrót po chyba 15 albo 18 latach Mysticum na jakby scenę black metalową, ogólnie do black metalu. Ta płyta została zapowiedziana chyba 15 lat temu albo 18 lat temu, nie pamiętam już dokładnie, i została jakby nagrana ponownie i wydana w 2014 roku. Jest ona na piątym miejscu, ponieważ gdyby ona była tak dobra, jak kiedyś było Mysticum, gdyby spełniła wszystkie oczekiwania fanów, byłaby na pierwszym miejscu. Ale niestety zabrakło coś w nowej płycie Mysticum, zabrakło takiego pierwiastka szaleństwa, pierwiastka tego, no takiego zwariowania, tych takich chwytliwych trochę melodii, tego, co odróżniało Mysticum od innych zespołów black metalowych, jak piosenka genialna Black Metal Mushrooms, to jest jakieś czyste szaleństwo. Tutaj próbują jakby wpleść ten klimat, ale jest tak bardziej mrocznie, bardziej napieprzankowo, ale tytułowy utwór LSD jeszcze zachowuje ten taki klimacik stary. Nie podobają mi się czyste wokale. Tutaj jest naprawdę słabo to zrobione, ale naprawdę albumik zacny, jeżeli lubicie taki industrial black, jeżeli to, co słyszycie w tle wam się podoba, to fajny albumik do przesłuchania. A my przechodzimy do miejsca czwartego. Będę tylko tak krótko omawiał, bo nie chcę, żeby to trwało za długo.
Ja siedzę głównie w polskim black metalu, polskiej scenie, tak więc tu będzie większość już polskich albumów. Tak więc na miejscu czwartym Erie Into Everlasting Death. Z tym albumem jest ciekawa historia, znaczy ciekawa. Tak czytając opinie, czytając, słuchając ludzi, tak wszyscy o Erie zarąbiste, o ja pierdolę, coś tam, coś tam, patrząc na skład, tak nastawiłem się do tej płyty, że to będzie taka staroszkolna napieprzanka, znaczy napieprzanka, taki staroszkolny black metalowy album z dużą ilością brudu, z dużą ilością tej smoły i tego wszystkiego, taki wiecie, staroszkolny, jakby staroszkolne, mroczne granie, bo teraz trochę się inaczej zmieniło. Odpaliłem tę płytkę i zdziwiłem się, ponieważ strasznie jest nowocześnie nagrana, jest bardzo czysto nowocześnie nagrana, jest nowocześnie w ogóle, bardzo dużo nowoczesnego grania jest tam walniętego, poprzeplatanego z takim starym graniem, ale tego starszego grania jest mniej, tak jakby muśnięta jest ta płyta. I na początku nie bardzo mi się to spodobało. Byłem taki trochę w szoku, można powiedzieć, takim, że kurde, przecież to miało być takie jak, no nie wiem, tak się spodziewałem czegoś jak Cultus Descules, czy Plagi, czy coś w tym stylu, a tutaj mamy takie nowoczesne granie, trochę mi się to nie spodobało, jeszcze czyste wokale, takie jakieś walnięte, ale przesłuchałem, później coś mi ciągnęło do tej płyty, drugi raz przesłuchałem i kurde, jednak uznałem, że Into Everlasting Death jest naprawdę fajnym wydawnictwem, naprawdę bardzo dobrą płytą, taką już zahaczającą o tą trzecią falę. To jest taka już takie nowsze granie, taka już nie starsze, nowsze granie, nie starsze, nowsze, ale składna recenzja. Nie no, ale naprawdę jest czego posłuchać, tylko trzeba się przemóc troszeczkę i jest bardzo ciekawie. To na pewno, jest bardzo ciekawie i bardzo różnorodnie, jeżeli chodzi. No, bardzo dobre wydawnictwo, ale my przechodzimy do top 3. Na trzecim miejscu coś, co nie spodziewałem się, że będzie w ogóle tutaj na liście po pierwszym przesłuchaniu, ponieważ do tej listy brałem, to jest stuprocentowo subiektywna lista, więc to są tylko, co ja przesłuchałem i co mi się spodobało. Jeżeli jakiś album ominąłem albo mi się nie spodobał, to oczywiście nie ma go tutaj. A z Odrazą, bo o niej właśnie mówimy, Odraza, Esperalem tkane. Strasznie mi nie podszedł na początku ten album też, bo też taki byłem takie zderzenie, bo nie byłem za tą trzecią falą jeszcze wtedy, kiedy słuchałem tego albumu. Jeszcze tak nie byłem przekonany do tego post-black metalu.
Ale przesłuchałem od razu, kilka razy i też tak samo, kurde, coś zaskoczyło i ja wracałem do tego albumu praktycznie cały czas. Były momenty, w którym cały czas go przesłuchiwałem, ponieważ jest <clears throat> zarąbiście zróżnicowany. Tam jest wszystko, naprawdę. Tam jest black metal, tam jest post-rock, tam jest blues, tam jest strasznie dużo rzeczy. Poza tym teksty są naprawdę świetne, naprawdę mi się podobają takie teksty. Strasznie dużo smoły się wylewa z tej płyty. Strasznie dużo jest takiego klimatu black metalu, bo to nie jest czysty black metal, no, nawet to troszeczkę koło black metalu nie stało. To jest w założeniach black metal. To jest taki post black metal, ale bardziej ideologicznie jest bardziej black metalowy niż muzycznie. To znaczy, że strasznie mroczne teksty, strasznie mroczna tematyka i cały ogół tej płyty sprawia, że mogę zakwalifikować ją do black metalu i mogę wstawić ją na trzecim miejscu, ponieważ naprawdę genialny, coś fajnego. To już jest naprawdę dużo płyt przesłuchałem w tamtym roku i to jest czołówka, ale to jest dopiero trzecie miejsce. Tak więc przechodzimy do drugiego. Na drugim miejscu płyta, która na początku miała być na pierwszym, tak cały czas, kurde, pierwsze, pierwsze, ale jednak tak praktycznie te dwa pierwsze miejsca są równe. Te dwa pierwsze. Pierwsze i drugie, bardzo małe różnice. Praktycznie sentyment. W sentyment wszedł i pewna fanboyowość. Tak więc tutaj były bardzo małe różnice, ale na drugim miejscu coś, co mi polecił kumpel i tak i było, po prostu sytuacja była taka, że zawsze właśnie z tym kumplem gadamy w pociągu o muzyce, co się dzieje na scenie i takie tam. I się mnie zapytał, czy słyszałem The Dead Trip Deep Drone Master. No, że nie słuchałem. O, przysłuchaj naprawdę, bo on już nie słucha jakby takiego czystego blacku, ale kurde, powiedział, że jak nie słucha już blacku czystego, tak ta płyta jest oldschoolowa i mu się strasznie spodobała, więc ja oczywiście od razu, kurde, poszukałem tego na YouTubcu czy gdzieś tam, odpaliłem i o, to jest właśnie to. Nie sądziłem, że można tak ortodoksyjnie jeszcze zagrać w tym roku. Wiesz, że można wydać tak ortodoksyjną płytę. Chyba bardziej jeszcze taką black metalową płytą, takiej już osadzoną w drugiej fali, taką starą black metalową płytą w starym stylu. Chyba bardziej, którą słyszałem, to była, zaraz sobie przypomnę, to jest Demonic Slaughter Haunted. To też jest, kurde, strasznie taka, ale jeszcze bardziej. A ta płyta ma coś takiego, że jest strasznie w starym stylu grana, ale zawiera troszeczkę takich nowych wpływów, trochę takich bardziej chwytliwych melodii, trochę zwolnień i strasznie urzeka, ponieważ nie dość, że muzyka jest świetna, muzyka tak troszeczkę gra na sentymentach, to jest prawda, gra na sentymentach, Ale też świetne są teksty i świetne są wokale. Kurde, wokal to jest jakaś po prostu naprawdę masakra. To jest jeden z najlepszych wokali, jaki słyszałem w tamtym roku. Zarąbiście operuje wysokimi screamami, niskimi growlami, czystymi wokalami, recytowaniem. Kurde, coś naprawdę, tak słucham cały czas tego albumu i to jest taki mój nowy wzór, kurde. To jest to, co ja bym chciał robić. To jest wokal, który ja bym chciał mieć, jakbym chciał tak growlować. To jest właśnie to jest zabawa, uwielbiam to po prostu. Uwielbiam, kiedy <clears throat> w black metalu nie ma tego całego jednostajnego growlowania, tylko jest taka zabawa. Jest zabawa screamami właśnie przechodzącymi w growle, przechodzącymi w jakieś tam takie czystsze wokale. Kurde, coś zarąbistego, naprawdę polecam wszystkim fanom oczywiście Blacku, The Dead Trip, Deep Drone Master, ale my przechodzimy do pierwszego miejsca, a pierwszym miejscem jest oczywiście Behemoth, The Satanist. No, powiecie, że to nie jest Black, bo powiedziałem, że około Blacku, albo coś, co ma kiedyś miało, znaczy nie kiedyś, coś, co ma wspólnego z Blackiem. A w Behemothcie jeszcze czuć te ich blackowe korzenie. Chciałem przypomnieć, że Behemoth na początku grał black i to taki też ortodoksyjny, że tak powiem. Ale The Satanist <clears throat> to było tak, słuchałem cały czas tego Death Tripu i kurde, najlepsza, najlepszy, najlepszy, najlepszy. I trochę nie zapomniałem o tym właśnie, o Sataniście, ponieważ to było na początku roku, chociaż, jak już powiedziałem właśnie też gadając z tym kumplem, że The Satanist będzie najlepszą płytą w tym roku, koniec. Nie? I tak się stało. Po prostu teraz na potrzeby tego zestawienia przesłuchałem sobie te wszystkie płytki, włączyłem sobie The Satanist i o, to jest, kurde, no coś niesamowitego. Może o tej płycie są różne recenzje, są skrajne, że jest chujowa, że Behemoth zdradził swoje ideały, że to już jest mainstream, że odszedł od tego brutalnego grania, że ble, ble, ble i w ogóle i sprzedali się i co to ma być, telewizje śniadaniowe. Ale z drugiej strony, i to jest moja strona, ten album jest nowym otwarciem dla Behemotha. Tak samo jak Nergal powiedział, że ten album jest nowym otwarciem, jest otwarciem nowych dróg i zamknięciem starych. Tutaj Behemoth się trochę odcina od swoich undergroundowych korzeni i wprowadza trochę lżejsze, trochę bardziej przemyślane, trochę bardziej rozbudowane, ale ciekawsze aranżacje. To już nie jest taki uber brutalny metal, taki jak kiedyś grali, kurczę, taki jak za czasów Sataniki czy Czy cały album w sumie Evangelion, nie Evangelion, kurde, co ja mówię, nie, Evangelion. To nie jest już takie brutalne blasty i to wszystko, znaczy tam to jest, ale jest tego mniej i taka jest bardziej rozbudowana forma, bardziej w stronę już mainstreamu, bardziej w stronę łagodniejszego grania. Ale podoba mi się to, podoba mi się kierunek, w którym idzie Behemoth, rozwijają się, to jest najważniejsze. Jeżeli jakiś zespół stoi w miejscu, to się cofa. Chyba że chodzi o legendy, to wtedy nie. Legendą mogę to wybaczyć, ale jeżeli jest jakiś zespół, który nie dorobił się jeszcze jakiejś swojej legendy i zaczyna nagrywać płytę za płytą taką samą, to się cofa. To się cofa i tylko właśnie ta jakaś kultowość może ocalić ten zespół. Behemoth już jest kultowy. Kulkowy. Już się trochę nawet zająknąłem. Behemoth jest kultowy, ale nie aż tak, żeby sobie pozwolić na odcinanie kuponów. A ten album jest super nowym otwarciem i już miałem okazję przesłuchać go na żywo. Niesamowite. Tak więc to było top 5 moich ulubionych albumów 2014 roku około black metalowych, a my przechodzimy do odpowiedzi na kilka, czy tam jedno, czy tam dwa pytania, które zadaliście mi pod poprzednią niedzielną amboną. Hubertus się pyta, czy będę regularnie wrzucał, co to kurwa jest. Nie, <laughs> ponieważ ono się nie ukazuje regularnie, bo mi zajmuje za bardzo dużo czasu. To nie jest gameplay, który siadam, nagrywam pół godziny powiedzmy, składam godzinę, renderuję, wrzucam, jest. To jest taka forma, w którą muszę zagrać kilka, kilka godzin. Później muszę napisać scenariusz, kilka godzin, to mi zajmuje, 2-3 godziny mi zajmuje napisanie scenariusza. Później muszę to poskładać, co może nawet dochodzić do 10 godzin. I jeszcze jest oczywiście czas na wymyślanie, na szukanie gry, na to wszystko, więc to mi zajmuje bardzo dużo czasu, którego nie mam. Ale postaram się jak najczęściej to umieszczać. Umieszczam to co miesiąc, tak, staram się co miesiąc. Wiem, że to jest strasznie duża rozpiętość czasu, ale po prostu go nie mam na nagrywanie, co to kurwa jest, żeby to było na przykład co 2 tygodnie, co tydzień. Kiedyś myślałem, że będę to dawał co tydzień. <laughs> Tak więc, ale <clears throat> muszę wam zdradzić tajemnic kilka. Tak więc, co to kurwa jest, będzie w przyszłym tygodniu w niedzielę. Mam nadzieję. <laughs> Cały scenariusz jest już napisany i ma ponad 2600 słów. 2600 słów. Na maturze musicie napisać 350 chyba. 300 albo 250. Tak więc ma bardzo dużo słów. <laughs> Jest dość długi, jest rozbudowany, są wstawki aktorskie.
Oczywiście jest z gry Czarnobyl Terrorist Attack i ukaże się w przyszłym tygodniu, będzie odpowiednie wydarzenie. Jeżeli chcecie śledzić, co się dzieje z odcinkiem, zapraszam na fanpage, co to kurwa jest. Będzie tu gdzieś link w deskrypcji. Tak więc ukaże się za tydzień i mam nadzieję, że mi się to uda. Dziękuję za pytanie, Robertus. My przechodzimy do następnego. Rewo pyta się, czy grać w jakiś multi typu CS, COD, BF. Nie, nie lubię. Odsyłam cię do filmu Mój stosunek do strzelanin online, tak było, mój stosunek do gier online, czy coś w tym stylu. Tam wytłumaczyłem w większej jakby ilości słów, <laughs> jak już tutaj zaznaczyłem, jak już tak się trzymamy tych słów, o co chodzi, dlaczego nie. Ale mogę tylko ci powiedzieć, że nie gram, bo nie mam czasu i wolę sobie zagrać w dobrą singlową z dobrą fabułą, niż bawić się w multi i po prostu nie mam aż tyle zawziętości i tego czasu, żeby wyrobić sobie skilla, a granie bez skilla w takie gry nie ma sensu. Kiedyś grałem dużo w ET, nawet już grałem w jakiejś tam małej amatorskiej lidze. Wiecie, codzienne <clears throat> treningi, to wszystko, ale przestałem. No, po prostu przestało mnie to już jarać. Ale gram w multi z moimi znajomymi, to akurat bardzo lubię w gronie znajomych zagrać w coś. No i tyle, nie? To jest, ja cię odsyłam do filmu po prostu, który nagrałem. Dziękuję za pytanie i pozdrawiam oczywiście. I to już by było tyle w tej niedzielnej Ambonie. Subskrybujcie, lajkujcie, polecajcie znajomym. Jeżeli podobał ci się ten film serii Niedzielna Ambona, zobacz poprzednie albo inne produkcje, które stworzyłem. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym filmie. Na razie.